Kazimierz Kleina, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pytania do pana ministra. Proponowane przez mniejszość komisji poprawki prowadzą po raz kolejny do centralizacji administracji państwowej i oddalenia jej od obywatela. Najwyższa Izba Kontroli krytycznie oceniła funkcjonowanie powiatowych inspektorów nadzoru budowlanego, ale czy jedynym sposobem na usprawnienie tej administracji jest jej centralizacja, a może lepiej byłoby wzmocnić tę administrację, tę na szczeblu powiatowym, finansowo, technicznie i merytorycznie? Do tej pory czynią to tylko starostwa powiatowe. Czy minister dokonał oceny symulacji finansowych nowych rozwiązań? Wydaje się, że utworzenie okręgowych inspektorów nadzoru budowlanego doprowadzi w praktyce do wzrostów kosztów utrzymania tych urzędów, szczególnie rozbudowę części takiej obsługującej tę nową administrację. Czy minister dokonał analizy związanej z oddaleniem tej nowej administracji od obywatela? Dzisiaj ta odległość wynosi około 30 kilometrów, po reorganizacji będzie to minimum 80-100 kilometrów od obywatela. I ostatnia sprawa i ostatnie pytanie. Czy rząd wziął pod uwagę, że utworzenie nowej administracji, tej na szczeblu okręgowym, będzie prowadziło także do wysysania kadry inżynierskiej z powiatów, a powinniśmy działać w odwrotnym kierunku?
Dziękuję bardzo.